Chroniczna encefalopatia pourazowa. Jeśli trenujesz sporty walki albo inny sport kontaktowy, zostań ze mną do końca. Bóle głowy, zaburzenie pamięci, wahania nastroju. Brzmi znajomo?
No.
Zastanawiasz się, kto jest narażony? Sportowcy uprawiający sporty walki, futbol amerykański, rugby, piłkę nożną. Chroniczna encefalopatia pourazowa rozwija się powoli. Na szczęście możemy niwelować negatywne jej skutki poprzez odpowiednią dietę, styl życia oraz suplementację. Konkrety? Zapytajmy pani dietetyk.
Na co zwrócić uwagę w diecie, aby niwelować negatywne skutki C T E? Przede wszystkim na jej potencjał przeciwzapalny. Świetnie się sprawdzą dieta śródziemnomorska i dieta DASH. W diecie zwróćmy uwagę na podaż tłustych ryb morskich, które są źródłem kwasów E P A i D H A. Zadbajmy też o podaż antyoksydantów, które znajdziemy w warzywach liściastych, jagodach, orzechach i pestkach. W diecie powinny znaleźć się oleje tłoczone na zimno, szczególnie oliwa z oliwek. Wśród przypraw warto, aby znalazły się te o potencjale przeciwzapalnym, takie jak kurkuma czy cynamon. A na co zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o styl życia? Przede wszystkim numer jeden sen. Wysypiaj się. W trakcie snu mózg się regeneruje. Dodatkowo przydatne mogą być ćwiczenia oddechowe czy medytacja. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jaka suplementacja może okazać się przydatna w przeciwdziałaniu skutkom C T E, koniecznie zaobserwuj nasze profile, włącz powiadomienia i czekaj na odpowiedź w następnej rolce.
Co ty, byku? Jaka encefalopatia pourazowa? Jakie uszkodzenia mózgu? Bzdury.